Panie nadinspektorze, dowódca uroczystości, nadkomisarz Mirys, melduje gotowość do apelu z okazji Święta Policji Garnizonu Pomorskiego.
Panie, panowie policjanci i pracownicy policji. Szanowni goście, wszystkim, którzy za chwilę będą odznaczeni i awansowani, składam serdeczne gratulacje. Zasłużyliście na te wyróżnienia.
Panie, panowie policjanci, z okazji naszego święta życzę wam wszystkiego dobrego. Gratuluję wam odznaczeń, awansów, gratuluję wyróżnień. Życzę wam, aby każdy kolejny dzień w służbie upływał na dobrze spędzonym czasie w zakresie zapewnienia bezpieczeństwa publicznego. Wszystkiego dobrego.